Elo, elo, to ja, Jakub D dwa. Nagrywam dziś dzikie bugi razem z...
Sigismundem Dijkstrą.
Znaczy, jeden dziki bug tak na odcinek, bo tak lubię. E, tutaj jest kupiec. I jak się z nim porozmawia?
Pokaż mi swoje towary. Pokaż mi swoje towary.
I można tak z nim nieskończoność, bo on nigdy ci nie pokaże swoich towarów.
Pokaż mi swoje towary.
Taki bug jakiś, nie wiem.
Albo po prostu chamstek w ogóle i tyle.
Pokaż mi swoje towary. Pokaż mi swoje towary.
I tak cały czas.
Pokaż mi swoje towary.
Pokażmy jeszcze wam miejsce, gdzie to, gdzie możecie.
Bywacie, podchodzicie z powrotem, mówicie,
Pokaż mi swoje towary.
a on i tak
Pokaż mi swoje towary.
jest jakiś zbagowany. Nagrywa Sigismund Dijkstra, gada Jakub D dwa. Nawet, a, pokażę wam najpierw miejsce. On
Czy to jest podróżny kupiec, ale my go spotkaliśmy w tym.
przy wiatraku Luciana w Novigradzie.
Czy koło Novigradu? Koło Novigradu.
Koło Novigradu wiatrak Luciana, tak się nazywa ta lokacja. Przy tym. No i zobaczmy, jak będzie wyglądała sprawa, jak się prześpimy. Jak nie mogę? No nie mogę, no jak to nie mogę? Yy, nie ruszaj za bardzo kamerą.
Przepraszam.
Nic się nie stało. O, jest tu, teraz tu. No dzień dobry.
Pokaż mi swoje towary.
Jest!
Ty, działa w końcu.
Odbagowało się.
Czyli żeby go odblokować, jest potrzebny sen, ale i tak to będzie w dzikich bugach. A więc dziękuję za obejrzenie filmu i elo elo.